Skoczek uszaty, znany również jako skoczek krótkodzioby, to niewielki ssak należący do rodziny skoczkowatych. Jest to uroczy i niezwykle ciekawe stworzenie, które zasługuje na bliższe poznanie. Skoczek uszaty charakteryzuje się niewielkimi rozmiarami, osiągając długość ciała od sześciu do ten centymetrów. Jego futro jest gęste i miękkie, najczęściej w odcieniach szarobrązowych, co pozwala mu doskonale maskować się w środowisku. Najbardziej charakterystyczna cecha skoczka uszatego S A oczywiście jego duże, odstające uszy, które S A znacznie dłuższe niż jego głowa. Te długie uszy pełnia ważna rolę w jego życiu, ponieważ pomagają mu w orientacji w otoczeniu i wykrywaniu dźwięków. Skoczek uszaty prowadzi nocny tryb życia, co oznacza, że jest aktywny głównie w nocy. W ciągu dnia ukrywa się w gniazdach, które buduje w dziupłach drzew, pod korzeniami lub w opuszczonych norach innych zwierząt. Skoczek uszaty jest zwierzęciem bardzo ruchliwym i zwinnym, co pozwala mu na szybkie poruszanie się po gałęziach drzew i krzewach. Głównym elementem diety skoczka uszatego S A owady, które łapie za pomocą swojego długiego i kleistego języka. Skoczek uszaty jest również znany z tego, że zjada małe pajaki, ślimaki i inne bezkręgowce. W poszukiwaniu pożywienia skoczek uszaty potrafi pokonać znaczne odległości, a jego zdolność do skakania na duże odległości jest niezwykle imponująca. Skoczek uszaty to gatunek obrze i ochrona, ponieważ jego populacja jest zagrożona przez utratę siedlisk i zmiany klimatyczne. Dlatego też ważne jest, abyśmy chronili te urocze stworzenia i zapewnili im bezpieczne środowisko do życia. Skoczek uszaty, znany również jako skoczek krótkodzioby, to niewielki ssak należący do rodziny skoczkowatych. Te urocze stworzenia S A rozpowszechnione w Europie, Azji i Afryce Północnej, zamieszkując różnorodne środowiska, od lasów i łak po tereny rolnicze. Skoczki uszate S A znane ze swoich długich uszu, które S A znacznie dłuższe niż ich głowa. Te uszy pełnia ważna rolę w ich życiu, pomagając im w lokalizowaniu zdobyczy i w komunikacji. Ich ciało jest smukłe i pokryte gęstym, miękkim futrem, które może mieć różne odcienie brązu, szarości lub czerni, w zależności od środowiska, w którym żyją. Skoczki uszate S A zwierzętami nocnymi, co oznacza, że S A najbardziej aktywne w nocy. W ciągu dnia odpoczywają w swoich norach, które zazwyczaj znajdują się pod korzeniami drzew, w krzakach lub w innych ukrytych miejscach. Ich dieta składa się głównie z owadów, ale mogą również spożywać małe gady, ptaki i nasiona. Hodowla skoczka uszatego jest fascynującym procesem. Samice rodzą od jednego do sześciu młodych w ciągu roku. Młode skoczki rodzą się ślepe i nagie, a ich rozwój jest szybki. Po około trzech tygodniach otwierają oczy i zaczynają samodzielnie poruszać się po otoczeniu. Niestety, populacja skoczka uszatego w niektórych regionach świata jest zagrożona. Głównymi przyczynami tego S A utrata siedlisk, fragmentacja lasów, stosowanie pestycydów i zmiany klimatyczne.
Ochrona skoczka uszatego jest niezwykle ważna, ponieważ odgrywa on istotną rolę w ekosystemie, kontrolując populację owadów.